Waldemar Buczek, Kongres Nowej Prawicy. <clears throat> Na swoim blogu pisze pan: Unia Europejska doskonale rozumie, że nie w Warszawie, ani nie w Brukseli, ale tak naprawdę tu, w Kielcach, w Świętokrzyskim. Ludzie najlepiej wiedzą, czego potrzebują, w którym kierunku powinna rozwijać się ich mała ojczyzna, jakich inwestycji potrzebuje. Trudno się nie zgodzić ze wszystkim poza tym, że Unia Europejska to rozumie, ale idźmy dalej. Czy zgodzi się pan z tym, że budżet centralny powinien być jak najmniejszy, by jak najwięcej pieniędzy zostawało tam, gdzie ludzie wiedzą, jak je wydawać, czyli w kieszeniach obywateli, co oznacza oczywiście znaczne cięcie wydatków i obniżkę podatków, o których przed chwilą pan wspomniał.
Generalnie zgadzam się z ideą, że jak najwięcej decyzji zgodnie z zasadą unijną subsydiarności powinno zapadać jak najbliżej obywatela.
A może przez samego obywatela?
Widzę odwrotny teraz trend. Władza centralna próbuje ściągać lejce, zabierać fundusze tam, gdzie możliwe, od władzy samorządowej do władzy centralnej. Uważam, że to jest błąd.
Ale PSL robił to samo na spółkę z Platformą.
PSL z Platformą decentralizował zarządzanie chociażby funduszami europejskimi.
I zwiększył wydatki publiczne.
Proszę zwrócić uwagę, jak duża część środków publicznych jest dzisiaj dystrybuowana przez samorządy regionów. To jest dzisiaj prawie 40% środków. Jeśli zacząłeś od cytatu, co Unia Europejska dała Świętokrzyskiemu, to prawie 6 miliardów złotych tylko w regionalnym programie operacyjnym. Ja nie mówię o tym, że to jest transfer tylko w jedną stronę, bo oczywiście otwierając rynek, pozwoliliśmy na wejście tutaj również firm zagranicznych, które realizują swoje interesy. To jest taka transakcja win-win. Ja generalnie patrzę, tak jak większość Polaków, na polską obecność w Unii Europejskiej przez pryzmat sukcesu jednak w ciągu tych ostatnich 12 lat.
To może spojrzymy na zamożność polskich obywateli i pozwolimy zatrzymać im więcej pieniędzy, bo w tej chwili nie mamy zbyt dobrej sytuacji. Państwo pochłania blisko 80% wypracowanych dóbr.
Państwo też powinno patrzeć na perspektywę i konieczność redystrybucji, dobrej redystrybucji dla osób, które znajdują się w nieco trudniejszej sytuacji. PSL zawsze zwracało uwagę na to.
Ale tym ludziom też zabiera się pieniądze w podatkach.
Ja wiem, że wy byście w ogóle cały socjal zlikwidowali
Prawie cały. Albo cały.
prawda? Prawie cały. Jednak jest bardzo wiele dzisiaj osób, które sobie nie poradziły przez ostatnie 25 lat w skomplikowanych przemianach gospodarczych.
Socjal mógłby działać prywatnie.
Interesy tych osób powinny być również przez państwo dostrzegane.